Bardzo ciepło przyjęliście materiał tydzień temu, więc tak jak obiecałem, dzisiaj pora na część drugą. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Dzisiaj kontynuujemy materiał o rozwiązanych klubach piłkarskich w dwudziestym pierwszym wieku, a zaczynamy od dwa tysiące trzynastego roku. Zapraszam. Pierwszym z zespołów, które zniknęły z mapy w dwa tysiące trzynastym roku, był belgijski Germinal Beerschot, zdobywcy dwóch pucharów Belgii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i dwa tysiące piątym roku. Klub założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku jako Germinal Ekeren, a później w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym połączony w twór znany później. Z powodu ogromnych problemów finansowych stracił licencję na grę w pierwszej lidze. W związku z tym ogłoszono likwidację, jednak w przypadku tego klubu miesiąc później udał się proces połączenia z zespołem K F C O Waalwijk. W związku z tym utworzyli obecnie grający w drugiej lidze klub. Drugą drużyną, która zniknęła z mapy w dwa tysiące trzynastym roku, był dwukrotny mistrz i ośmiokrotny wicemistrz Łotwy Metalurgs Lipawa. Zespół, który mogą kojarzyć zarówno kibice Lecha Poznań, który został wyeliminowany przez ten łotewski klub w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w kwalifikacjach Pucharu UEFA, jak również kibice Legii, których ulubiony zespół odpadł w pojedynku z Metalurgsem w kwalifikacjach Ligi Europy w dwa tysiące trzynastym. Z powodu bankructwa głównego sponsora w dwa tysiące trzynastym roku klub przestał istnieć. Rok później w mieście zrodził się zespół F K Lipawa, uważany za ich następcę. Z piłkarskiej mapy zniknęła również hiszpańska Salamanca. Zespół, który przez dwanaście sezonów w historii, ostatnim razem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku grał w La Liga, również z powodu niezapłaconych długów przestał istnieć. Klub, który w przeszłości reprezentowali między innymi Michel Salgado, Carlos Veja czy Grzegorz Mielcarski, po bankructwie powstał ponownie zaledwie kilka miesięcy później i obecnie występuje na czwartym poziomie rozgrywkowym. dwa tysiące czternasty rok to do dnia dzisiejszego ostatnie zniknięcie klubu z mapy Major League Soccer w Stanach Zjednoczonych. To właśnie wtedy przestało istnieć Chivas U S A. Ich dotychczasowy właściciel Jorge Vergara sprzedał klub lidze, która następnie planowała odsprzedać klub nowym właścicielom. Po sezonie dwa tysiące czternastym w M L S odbył się draft, w którym rozdzielono piłkarzy między pozostałe kluby w lidze. Kilka lat później pojawił się inny zespół z Los Angeles, czyli L A F C. Obiecałem też jednemu z Was, więc dodam, że w dwa tysiące czternastym roku na dziesięć lat przestała istnieć grająca wówczas w trzeciej lidze Kalisia Kalisz.
W grudniu dwa tysiące piętnastego roku oficjalnie po dziewięćdziesięciu trzech latach z polskiej ligi zniknęła Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski, znana też przez jakiś czas jako Groclin. Triumfator Pucharu Polski z dwa tysiące siódmego roku zaledwie rok później ogłosił plany połączenia się z Polonią Warszawa, gdy podupadł temat połączenia ze Śląskiem Wrocław. Polonia zastąpiła Dyskobolię w Ekstraklasie, zabierając jej licencję, a nowa Dyskobolia trafiła na piąty poziom rozgrywkowy. Gdy jednak zespół ten wycofał się z rozgrywek w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście, rok później klub Nasza Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski powstał i dołączył do ligi. Obecnie występuje na szóstym poziomie rozgrywkowym. W tym samym roku ze świata piłki zniknął wspomniany przeze mnie tydzień temu Ekranas Poniewieże z Litwy. Siedmiokrotny mistrz Litwy, ostatnim razem pięć lat pod rząd między dwa tysiące ósmym a dwa tysiące dwunastym rokiem. W dwa tysiące piętnastym roku został rozwiązany z powodów bankructwa. W tym samym roku powstało F K Poniewieże, a sam Ekranas powrócił pięć lat później i obecnie występuje na zapleczu litewskiej ekstraklasy. W tym roku zniknęło też kilka innych znanych klubów: ukraiński Metalurg Donieck, rumuńska Gloria Bystrzyca, duński Vestsjælland, a także chorwacki Varazdin. Najbardziej utytułowanym klubem, który zniknął w dwa tysiące szesnastym roku, był piętnastokrotny mistrz Łotwy Skonto Ryga. Już rok wcześniej mieli problem, jednak ostatecznie udało im się otrzymać licencję na grę w najwyższej lidze. Niestety, gdy w dwa tysiące szesnastym ich apelacja została odrzucona, klub został zdegradowany, po czym kompletnie wycofał się z ligi. Pozostałości klubu połączyły się z R T U F C, jednak po kilku latach ten także zniknął z mapy. Dodatkowo w dwa tysiące szesnastym roku ze świata piłki zniknęło kilka innych klubów. Amerykański Fort Lauderdale, ukraińska Gowerła Użgorod, rosyjska Wołga Niżny Nowogród, rywal Wisły Kraków w Lidze Europy w dwa tysiące jedenastym roku, litewskie Szawle, a także dwukrotny azerski rywal Lecha Poznań Hazar Lenkoran. Najbardziej utytułowanym klubem, który w dwa tysiące siedemnastym roku zniknął z mapy, były słowackie Koszyce, dwukrotny mistrz Słowacji w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy i dziewięćdziesiąt osiem oraz pięciokrotny zdobywca Pucharu Słowacji. Popadł w długi i nie otrzymał licencji na grę w lidze. Niestety, problemy finansowe nie opuściły klubu, więc ten ogłosił bankructwo. Niedługo później powstał nowy klub, który już zdążył awansować i wygrać pierwszą ligę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Przestały istnieć także francuskie Cercle Athletic Bastia oraz rumuński Braszow. Oleg Mkrtkian, biznesmen, który w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego był właścicielem rosyjskiego Kubania Krasnodar, w dwa tysiące osiemnastym roku został aresztowany za przekręty finansowe. Klub Kubań nie otrzymał licencji na grę w lidze rosyjskiej, co poskutkowało rozwiązaniem klubu. Dwa lata później zrodził się nowy klub, który przejął nazwę Kubania, jednak nie dostał zezwolenia na przywłaszczenie historii rozwiązanego klubu.
W tym samym roku z ligi belgijskiej zniknęło Lierse, które ogłosiło bankructwo. Dwukrotny zwycięzca belgijskiego Pucharu Krajowego po tej sytuacji dogadał się z dwoma innymi klubami, które przejęły nazwę Lierse. Pierwszy z klubów występuje w trzeciej lidze, a drugi, który przejął nazwę, herb i historię, w drugiej lidze Challenger Pro League. Kolejną drużyną, która przestała istnieć, było rumuńskie Vaslui. Kibice mogą je kojarzyć z wygrania Pucharu Intertoto w dwa tysiące ósmym roku, gry w fazie grupowej Ligi Europy w dwa tysiące dwunastym oraz byłego piłkarza tego klubu Piotra Celebana. Podobnie jak w przypadku większości klubów na tej liście, powodem rozwiązania były problemy finansowe. Vaslui zostało rozwiązane już w dwa tysiące czternastym roku, ale kibice klubu założyli nowe Vaslui latem tego samego roku. Nowo powstały klub wytrzymał zaledwie cztery sezony przed ostatecznym rozwiązaniem. W dwa tysiące osiemnastym rozwiązano także Targu Muresz w Rumunii, Dacię Kiszyniów w Mołdawii, Kayseri R C S Sport w Turcji oraz Gwardię Warszawa. Finalista Ligi Europy z dwa tysiące piętnastego roku Dnipro Dnipropetrowsk przestało istnieć cztery lata później. Klub z ponad stuletnią historią i dwoma zdobytymi tytułami mistrzowskimi jeszcze przed rozwiązaniem Z S R R. Właściciel klubu w dwa tysiące szesnastym roku wycofał ogromną część pieniędzy, co poskutkowało ogromnymi długami w stosunku do sztabu szkoleniowego oraz piłkarzy. Zostali ukarani ujemnymi punktami w lidze, a po sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście zostali karnie zrzuceni do trzeciej ligi. Niestety, z powodu problemów finansowych klub zdegradowano karnie jeszcze niżej do ligi amatorskiej. W lidze jednak udziału nie wzięli, a większość zawodników dołączyła do utworzonego kilka lat wcześniej S C Dnipro. Z mapy świata po drugiej stronie globu, w Meksyku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku zniknął Club Deportivo Tiburones Rojo de Veracruz. Dwukrotny mistrz Meksyku z powodu rzecz jasna problemów finansowych został rozwiązany przez Meksykańską Federację w grudniu po ogromnych długach w stosunku do swoich piłkarzy. W tym samym roku zniknęło także włoskie Varese, jak również indyjskie Pune City, jeden z założycieli Indian Super League. Pora przenieść się do Chin, gdyż w dwa tysiące dwudziestym roku wśród wielu znanych klubów zakończyła się historia Liaoning. Ten ośmiokrotny mistrz Chin po spadku z najwyższej ligi popadł w długi, a następnie został zdyskwalifikowany i rozwiązany przez Chiński Związek Piłkarski przez zaległości wynagrodzeń. Oprócz Liaoning w dwa tysiące dwudziestym roku przestały istnieć takie kluby jak zwycięzca Pucharu Portugalii z dwa tysiące osiemnastego roku Desportivo Aves, turecki Gaziantepspor, mistrz Ukrainy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Krywbas Krzywy Róg, dwukrotny mistrz Irlandii Limerick, austriacki Mattersburg, rosyjska Mordowija Sarańsk, belgijskie Roeselare oraz inny chiński klub Tianjin.
dwanaście lat jedynie trwała historia rumuńskiego Viitorulu Constanta. W dwa tysiące siedemnastym roku świętowali Mistrzostwo Rumunii, dwa lata później Puchar Rumunii, a po kolejnych dwóch latach przestali istnieć. Tutaj przypadek zniknięcia klubu z mapy był zupełnie inny niż w innych przypadkach. Viitorul, klub założony przez legendarnego George'a Hagiego, podjął decyzję o włączeniu się w struktury innego klubu z tego miasta, Farulu. Jak spadać z wielkiego konia, najlepiej powiedzieć może na pewno inny rozwiązany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku klub, chińskie Jiangsu. W dwa tysiące dziewiątym roku po czternastu latach nieobecności wrócili do pierwszej ligi i stopniowo zaczęli ściągać do klubu znanych zawodników, takich jak Alex Teixeira, Eder, Jô, znany z Lecha Poznań Siergiej Kriwiec, João Miranda czy Ramirez. Gdy w dwa tysiące dwudziestym roku zostali po raz pierwszy w historii mistrzami, nikt nie przypuszczał, że klub już trzy miesiące później nie będzie istniał. Tymczasem stało się inaczej. Z powodu konieczności zmiany nazwy z klubu wycofał się główny sponsor, a brak funduszy zmusił klub do zakończenia działalności. W tym samym roku z mapy zniknął inny chiński klub Beijing Shengfeng, a także portugalskie União da Madeira. dwa tysiące dwudziesty drugi rok był kolejnym, gdzie sporo znanych ekip przestało istnieć. Pierwszą nazwą, która rzuca się w oczy, jest Anży Machaczkała. Były klub takich graczy jak Roberto Carlos, Samuel Eto'o, Willian czy Lassana Diarra w dwa tysiące dziewiętnastym roku spadł z pierwszej ligi po słabym sezonie, a z powodu nieotrzymania licencji kilka lat później stracili profesjonalny status i zakończyli działalność po trzydziestu jeden latach istnienia klubu. W materiale często przewijają się rumuńskie kluby i teraz pora na kolejny. Astra Giurgiu, mistrz Rumunii z dwa tysiące szesnastego roku, również w dwa tysiące dwudziestym drugim przestał istnieć. W przypadku Astry rozsypało się absolutnie wszystko, co mogło. Słaba sytuacja finansowa, problem z wynagrodzeniami dla zawodników podczas pandemii, przyłapani na dopingu piłkarze pierwszej drużyny, a na dodatek właściciel klubu w więzieniu za pranie pieniędzy. To sprawiło, że Astra w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego po stu jeden latach złożyła prośbę o wycofanie z ligi i przestała istnieć. Z mapy zniknął też Royal Excel Mouscron z Belgii. Klub ten przestał istnieć już wcześniej, w dwa tysiące czternastym roku po bankructwie, jednak połączenie z innym klubem pozwoliło im przedłużyć historię o kilka lat. Kolejne problemy finansowe jednak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdegradowały ich do czwartej ligi i odebrały status profesjonalny. Kilka dni później klub zbankrutował. Rozwiązano także Gaz Metan Medias w Rumunii, uczestnika La Liga przez trzy sezony Real Burgos, mistrza Ukrainy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Tawriję Symferopol, a także rosyjski Tom Tomsk.
Większość klubów wyniszczane jest przez problemy finansowe. Tak też wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z francuskim Sète. Klub ten był francuską potęgą w latach trzydziestych dwudziestego wieku, gdy dwukrotnie zdobywał Puchar Francji i dwukrotnie wygrał mistrzostwo w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym i tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z powodu problemów finansowych zdegradowano ich z trzeciej ligi, a sezon później z powodu nieudanego przejęcia klubu przez nowych właścicieli złożono dokumenty rozwiązania klubu. Kolejne kluby w tym samym roku rozwiązane zostały natomiast w Chinach: Guangzhou City, Hebei, a także Wuhan Zall. W przypadku dwa tysiące dwudziestego czwartego należy wspomnieć o czterech klubach. Przede wszystkim sześciokrotny mistrz Łotwy Ventspils. Rozwiązanie klubu nie było spowodowane jednak problemami finansowymi. Tutaj wszystko zaczęło się trzy lata wcześniej, gdy UEFA wykluczyła klub z europejskich rozgrywek z powodu korupcji. W meczu kwalifikacji Ligi Europy z Girondins Bordeaux wręczyli łapówkę rosyjskiemu sędziemu. Klub został zawieszony na siedem lat, a sędzia na dziesięć. Ta sytuacja pogorszyła sytuację finansową klubu i wówczas drużyna wycofała się z ligi, po czym ją oficjalnie rozwiązano w dwa tysiące dwudziestym czwartym. W tym samym roku zniknął też następca ukraińskiego Dnipra, belgijskie Ostende, a także jednokrotny mistrz Chin Shenzhen.
Mam nadzieję, że tak jak tydzień temu dzisiejszy materiał przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapki w górę i subskrypcję. A jeśli macie dla mnie pomysły na następne materiały, koniecznie zostawcie je na dole w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.